Jestem przed słynną, <clears throat> zdrową bardzo wodą, źródłem na Skałce, które podobność pamięta jeszcze czasów pogańskich, prawda? I tutaj jest jak gdyby poświęcone świętemu Stanisławowi, który zginął na Skałce. No jest to źródło poświęcone, choć woda niekoniecznie święcona, no można sobie uzupełnić. I bardzo zdrowych parametrach dla ludzi, prawda? I tu właśnie pisze, że dofinansowane było ze środków kultury konserwacja sadzawki świętego Stanisława z XVII-XVIII wieku, ale praźródło jest jeszcze z czasów przedchrześcijańskich. No i tu widzimy, jak się nam woda leje tu. Sancti Aqua, Aqua Vonda, Aqua Sancti Stanislavi, czyli woda świętego Stanisława. O, Sant Stanisław Water i jest 3400 mg na litr po prostu mikroelementów. A tu po polskiemu, prawda? No, więc tu jest widać, że jest poświęcone, bo jest napisane, że przyjść po wodę życia. Niektórzy rzeczywiście nazywają tą wodę niemal wodą życia. Amen.